Cześć, mam nadzieję, że jesteś gotowy na przygodę z ChatGPT, bo dzisiaj opowiem Ci, jak ją w ogóle zacząć. Na sam początek warto wskazać, że ChatGPT jest wielkim modelem językowym opartym o sztuczną inteligencję, który potrafi generować tekst i rozmawiać z użytkownikami na różne tematy. Dzięki nauczeniu się ogromnej liczby tekstów, ChatGPT może udzielać informacji, porad i ogólnie pomagać w rozwiązywaniu wielu problemów. Jeżeli nie wiesz, od czego zacząć swoją przygodę z tym przełomowym narzędziem, czy też chcesz poznać przykładowe problemy, w których rozwiązaniu pomoże Ci ChatGPT, a może po prostu chciałbyś dowiedzieć się, o co tyle szumu, który spowodował, że ChatGPT w zaledwie pięć dni po uruchomieniu zdobył pierwszy milion użytkowników, a w dwa miesiące pobił rekord polegający na osiągnięciu aż stu milionów osób korzystających z aplikacji. I jeżeli którakolwiek z tych kwestii wydaje Ci się interesująca, to zapraszam na materiał. Zacznijmy od tego, że nie każdy wie, że ChatGPT to nie tylko nowa forma skarbnicy wiedzy, stanowiąca już teraz ogromne zagrożenie konkurencyjne dla wyszukiwarki Google. ChatGPT jest bowiem już teraz w stanie wykonać zadania z tekstem w zaledwie kilka sekund, które człowiekowi zajęłyby minuty, godziny, a nawet dni. Oto specjalnie przygotowana lista kategorii zadań wraz z przykładami. ChatGPT potrafi kreować nowatorskie nazwy produktów i generować palety barw. Przykład? Wymyślenie nazwy dla innowacyjnych słuchawek bezprzewodowych i dobranie odpowiednich kolorów opakowań. ChatGPT potrafi udoskonalać gramatykę, styl tekstu i tworzyć streszczenia. Przykład? Poprawa stylistyki artykułu naukowego i opracowanie krótkiego streszczenia zawartych w nim treści. ChatGPT potrafi tłumaczyć teksty i wyodrębniać słowa kluczowe. Przykład? Tłumaczenie instrukcji obsługi sprzętu z języka angielskiego na polski oraz wyodrębnienie głównych słów kluczowych dotyczących funkcji urządzenia. ChatGPT potrafi opracowywać ćwiczenia edukacyjne oraz interakcje ze sztuczną inteligencją. Przykład? Generowanie zestawu pytań i odpowiedzi do nauki historii oraz prowadzenie rozmowy ze sztuczną inteligencją, aby uzyskać więcej informacji na dany temat. ChatGPT potrafi przypisywać treści do kategorii i analizować związki w tekście. Przykład? Skategoryzowanie artykułów prasowych według tematyki oraz analiza wspólnych wątków między nimi. ChatGPT potrafi tworzyć fragmenty kodu w różnych językach programowania. Przykład? Generowanie kodu JavaScript do obsługi interaktywnego elementu na stronie internetowej. ChatGPT potrafi komponować teksty zgodnie z określonymi wytycznymi. Przykład? Napisanie opisu produktu, korzystając jedynie z określonej liczby słów. ChatGPT potrafi rozwiązywać zagadnienia techniczne, ale też pracować z zaawansowanymi technikami. Przykład?
Diagnoza i naprawa błędu w aplikacji mobilnej oraz tworzenie wyrażeń regularnych do walidacji danych wejściowych. ChatGPT potrafi adaptować styl wypowiedzi znanych postaci i dostarczać inne formy rozrywki. Przykład? Napisanie krótkiej historii, w której postacie z różnych książek rozmawiają ze sobą, naśladując ich charakterystyczny styl. ChatGPT potrafi generować zaawansowane formuły i funkcje w arkuszach kalkulacyjnych. Przykład: stworzenie formuły Excela do obliczenia prognozowanego wzrostu sprzedaży w oparciu o wcześniejsze dane. Jak widzisz, ChatGPT można wykorzystać w różnych dziedzinach, takich jak edukacja, biznes czy nawet rozrywka. Może służyć jako asystent osobisty czy narzędzie do generowania treści, a nawet jako partner do nauki języka obcego. Pozostaje zatem pytanie, jak zacząć pracę z ChatGPT? To proste. Aby zacząć pracę z ChatGPT, potrzebujesz po pierwsze konta na stronie open A I kropka com, które w swojej podstawowej wersji jest zupełnie darmowe. Po zarejestrowaniu się na stronie OpenAI i aktywacji konta możesz korzystać z interfejsu i swobodnie zacząć prowadzić rozmowy z ChatGPT, podając właściwy prompt. Zapytasz, czym jest prompt w ChatGPT? W kontekście sztucznej inteligencji prompt służy jako zapytanie lub polecenie, które skłania model języka do udzielenia informacji, wykonania zadania lub kontynuowania konwersacji zgodnie z zamierzeniem użytkownika. Wystarczy, że w oknie ChatGPT wpiszesz napisz streszczenie poniższego tekstu w punktach, a następnie wkleisz długi artykuł, na którego czytanie nie masz czasu. Voila! Twoim oczom ukażą się punkty stanowiące streszczenie oryginalnego tekstu. I tak oto wiesz już nie tylko, co potrafi ChatGPT, ale również jak zacząć i rozwijać z nim swoją przygodę. Natomiast jeśli jeszcze nie widziałeś mojego wcześniejszego odcinka pod tytułem Czym jest sztuczna inteligencja, to teraz jest czas na to, aby nadrobić zaległości.